Często. Co tam słychać u mnie? Ja osobiście, mordy, nie wiem, na jakim etapie jest to, nie gadałem jeszcze o tym z Białasem, ale jak wam mocno zależy na tym numerze, no to spamujcie Białasa o ten numer. Yo. Siemanko, byczku, słuchaj, czy można trenować z aparatem na zębach? Oczywiście, że można. Nawet trzeba trenować, żebyś umiał się obronić. Bo później, jak będziesz chciał założyć aparat ponownie, z jakichś względów, to nie będziesz miał na czym. <laughs> Nie palę fajków i jestem z tego dumny. <laughs> Nie muszę się z tym zmagać, mam wystarczająco innych zmartwień i nałogów. <laughs> O tej sprawie to nie wiem do końca jeszcze, co sądzić, ponieważ jeszcze tam nie opuścili wszyscy muru i jakby ta sprawa chyba do końca jeszcze nie rozstrzygnęła się, a należałoby poczekać do momentu, w którym się konkretnie potwierdzi, co i jak jest pięć z tymi, co wychodzą teraz, mordy. Yo. Kilka drillowych numerów będziecie mieli na Rebelianci Mixtape, ale również na mojej solowej płycie, którą właśnie składam, będzie wydawana z GM2L, także tam będą same mocne, same mocne sztosy. Czekajcie na to.